Cześć kochani, witam się z Wami w nowym daily vlogu, nie zważając na to coś, <laughs> jest źle, ale stwierdziłam, że skoro jestem tą osobą, która pokazuje, że social media is fake, to wiedzcie, że ta grzywka tak wygląda co rano. Yy, dobra, zrobiłam sobie kawkę, jak widać. <laughs> I mam nawet plan na dzisiaj, co, co rzadko się moim zdaniem zdarza, zwłaszcza jak mam wolne dni. W sensie jak mam więcej wolnych dni, bo jak wiecie, mam jeden wolny dzień na, nie wiem, tydzień, bo mam dużo zajęć, to wtedy, wiecie, cały tydzień yy, fantazjuję o tym, co zrobię w wolny dzień, typu dwa prania. <laughs> Ale teraz mam trochę więcej wolnego, właśnie jeden tydzień wolnego skończyłam i teraz będzie drugi tydzień wolnego przed praktykami i muszę to jakoś dobrze wykorzystać, więc stwierdziłam, że w nowy tydzień wchodzę z Wami i razem porobimy coś ciekawego. Ogólnie to plan jest taki, że zaraz się ogarniemy, u-, uczeszemy <laughs> przede wszystkim, trochę pomalujemy, yy, i posprzątamy sobie mieszkanie, żeby doprowadzić je do stanu, yy, bardziej przyjemnego wizualnie dla mojego oka. Boże, jak to wygląda! Czy wy to widzicie? <laughs> No nieważne. Napiszemy sobie zaraz coś w journalu, bo chcę wrócić znowu do journalingowania. W każdym filmiku mówię, że do tego wracam, yy, dlatego że ja piszę kilka dni i potem, zwłaszcza właśnie jak miałam zajęcia, nie miałam czasu rano, no to nie pisałam i potem znowu wracam i znowu piszę i potem znowu nie piszę, także chyba tak musi być. Yy, nie zważajmy na to, że, że właśnie raz piszę, raz nie, po prostu popiszemy i tyle. Mm. I pewnie już widzieliście w tytule filmiku, mam nadzieję, bo plan na ten filmik ma już z tydzień i generalnie chcę uporządkować sobie wszystkie notatki z drugiego i trzeciego roku, bo mam dwa takie zeszyty z notatkami, gdzie wszędzie jest co innego i mam też segregator, o którym Wam opowiadałam już w którymś tam filmiku o studiach i stwierdziłam, że musimy sobie do tego segregatora po prostu powyrywać te kartki z przedmiotami i powkładać, żeby te zeszyty się nie walały. Także to dzisiaj zrobimy. Mam nadzieję, że segregator, który mam, po prostu wystarczy nam na to, bo nie mam dzisiaj chyba gdzie kupić nowego, bo wybieram się w takie miejsce, gdzie chyba nie ma sklepu typu Pepco, Teddy i coś tam. Ale i tak nie chcę kupować nowego, bo mi się już nie zmieści nigdzie, także mamy misję zmieścić się w jeden segregator. Potem pojedziemy sobie na zakupy. Aha, i dodatkowo jeszcze, może pisałam o tym na Instagramie. Nie, nie pisałam o tym na Instagramie. Yy, zaplanowałam sobie to, Że przez wakacje chcę jakoś ten czas wykorzystać i też się uczyć, bo mam rzeczy na studiach, których chciałabym trochę nadrobić, więcej się nauczyć, zapamiętać, uczyć się, wiecie, takich rzeczy, które są ciężkie i obszerne, typu anatomia, fizjologia i no jakby to się przydaje cały czas przez cały okres pracy i tego jest tak dużo, że ja nie jestem w stanie tego zapamiętać po nauce, na przykład na zaliczenie na pierwszym roku, także trzeba to powtarzać, plus trochę ginekologii, bo wiecie, jakby ginekologia vibe jest for me. Yy, I tak, to taki jest plan. B T W mam nowe pazy. Look at this. Tak. Mam cool koleżankę, którą pozdrawiam, która robi mi pazy. Jeżeli to oglądasz, to pozdrawiam. Mam nadzieję, że tych nie połamię tak szybko jak tamtych poprzednich, bo jestem tak okropną klientką, że z poprzednich paznokci <laughs> wróciłam do domu i chciałam, wiecie, wyprasować chyba koszulę i otwierając ten taki dynks od żelazka do wody, połamałam już pierwszego paznokcia po prostu trzy minuty po powrocie do domu. Także nie polecam się jako klientki. Jak, takich rzeczy beauty to nie bardzo, bo ja mogę policzyć na palcach jednej ręki, ile miałam razy zrobione paznokcie. Przedłużone mam chyba w tym momencie trzeci raz w życiu i dziwnie mi się z nimi funkcjonuje, także wish me luck i lecimy z tym dniem, guys. Dobra, żyćko w miarę ogarnięte, ja w miarę ogarnięta. Make-up, no make-up jest, journaling zrobiony. Zadecydowałam, że nie jadę autobusem na zakupy, tylko robię sobie hot girl walk, bo czemu nie? E, Trzeba trochę aktywności, wiecie, zapać, a jest ciepło, więc trzeba korzystać. E, I mój outfit to jest sukienka Cool, jeszcze tam mam sweter do niej, bo jest tak, wiecie, nie ufam. <laughs> Ale sukienka zwykła, bez żadnych tam dziwnych rzeczy i moje ukochane New Balance. Po prostu zakochałam się w tych butach. To jest moja pierwsza para i wiem, że na pewno nie ostatnia. Mogę w nich chodzić wszędzie do końca życia. Są tak wygodne. Także polecam osobiście z całego serca New Balance. Takie zwykłe, klasyczne B T W. Mam w nich bardzo małe stopki, więc to mi się podoba, bo mam rozmiar trzydzieści dziewięć i nieraz wydaje mi się, że w niektórych butach moje stopy to po prostu kajaki. Także lecimy. Dobra, kochani, <laughs> jestem w domu. Miałam mały crossfit z zakupami, bo stwierdziłam, że z powrotem do domu też będę wracać z buta. Także szłam obładowana z dwóch stron, jak jakiś wielbłąd. I byłam w Sinsay, bo chciałam kupić coś fajnego, wiecie, spódnicę, albo jakąś bluzkę, albo spodenki, bo moja szafa już się powoli kończy, a teraz próbuję sobie, wiecie, stworzyć taką szafę, żeby była w sto procent, żeby była w stu procentach taka jak ja, wiecie o co chodzi, żeby nie kupować takich przypadkowych, losowych, dziwnych rzeczy, bo były na promocji, tylko takie przemyślane rzeczy. Ale nic nie było, jest jedna rzecz tylko, którą sobie <laughs> kupiłam, bo nie mam. I są to takie, no, spinki po prostu, pewnie już wszystkim dobrze znane z Pinteresta, TikToka, Instagrama, Clean Girl Aesthetic i takie tam rzeczy. Dałam za nie dwie dychy i to w sumie nie jest zła cena, bo y, tutaj mam spinkę z H M u, która ma rok chyba i nie... Aha, X D. <laughs> Która ma chyba rok i była naprawdę mało używana i widzicie, to ona już to niby złote, to ma tak zjechane, że wygląda ohydnie. I ona kosztowała, moi drodzy, trzydzieści <laughs> złotych za jedną taką. Nigdy sobie chyba tego nie wybaczę, to jest najgłupiej, najgłupiej, <laughs> najbardziej głupio wydane trzydzieści złotych w moim życiu. Natomiast dwie dychy za trzy plastikowe, spoko. Tylko teraz się okaże, czy moje włosy się tu zmieszczą, bo ja mam taki problem, że włosów mam na tyle dużo, że niestety spinki nie łapią. Jak już te włosy się tu zmieszczą, to już brakuje tych ząbków, żeby, wiecie, przy skórze się zahaczyć o te włosy i no jakby niedobrze. Także zaraz spróbuję, czy coś da się z tym zrobić.
Dobra, robimy test. Yy, odpakowałam sobie różową, bo czemu nie? I ja widziałam, że dziewczyny na TikToku czy gdzieś tam sobie po prostu jakby jedną częścią spinki sczesują włosy, a drugie dobierają. Nie znam się na tym. Dobra, czekaj tam, próbuję. Zbieram. Au. Ała. Aha, zbieram i co? What the fuck? Aha, to pewnie wygląda... O nie, to wygląda źle, ja widzę. Naprawdę. Nie, <laughs> nie jest dobrze. Dobra, podejście numer dwa. To jest taki jakby banan. Czyli, że sobie, wiecie, te włosy roluję w takiego banana. Um, I ja to mam niby sobie spiąć tu. Ale zazwyczaj te włosy właśnie tak jak mówię się... O, nie mieszczą! Oh no. I co? Jak to wygląda? I don't know. O, wygląda jakby po prostu krótkie włosy. Czy widać w ogóle tą spinkę? I don't know. <laughs> Jakby... Nie, to wygląda trochę lepiej nawet jeżeli. Mm. No ale to nie jest to, co ja chciałam, jak zwykle. Niestety, nawet taka spinka. Zaraz ja nie będę miała. Nawet taka spinka to jest chyba za mała. Nie wiem, czy są jeszcze większe, ale spróbuję sobie teraz zrobić to samo, tylko jakby z częścią włosów. Wiecie, o co chodzi? Oh my god. Czyli co? Zwijam to i spinam tu. Krucji. O, to chyba wygląda lepiej. Ogólnie to wy mi powiedzcie, bo ja nie <laughs> widzę. Jakby jak tak stanę, to trochę w lustrze widzę w telefonie, jak to wygląda. O Jezu, jakie to jest creepy, jak widać moją twarz tu. Ale nie, to chyba jest okej. To jest zmienia faktu, że ja strasznie chciałam sobie włosy całe do góry zabierać, no ale nie można mieć wszystkiego, także zostajemy przy tym. <laughs> Dobra, i tak jak obiecałam, bierzemy się za organizację. To są chyba prawie wszystkie moje notatki ze studiów. Um, trochę tego jest, bo tu mam trzy zeszyty, które chcę uporządkować. Tu jest jakiś segregator, już nie wiem, czy to jest poukładane, czy nie, chyba tak. Tutaj jest docelowy segregator i w sumie okazał się być trochę bardziej zapełniony niż mi się wydawało. Tu mam y, pierwszy <laughs> rok, ale jeszcze trochę miejsca zostało, także spoko.
I ilość notatek, jaką robiłam na pierwszym roku, a jaką robiłam na drugim, a jaką już w ogóle teraz robiłam na trzecim, jest komiczna, bo, bo jak na to patrzę, to widzę po prostu, wiecie, taką równię pochyłą, że tych notatek jest coraz mniej. Ale to też z powodu tego, że mm, przeszłam na notowanie, yy, Boże, polski wyraz, nie digital, yy, na komputerze i tablecie i wszystko mam w dokumentach Google, więc nie ma potrzeby, żebym to nosiła. Natomiast te notatki, co już mam, to bym chciała, żeby jakkolwiek gdzieś tutaj miały swoje miejsce. I tylko muszę sprawdzić, który zeszyt tak chronologicznie, Boże, co tu są za śmieci w ogóle, jest najstarszy. Ach, dobra, tu jest dwa tysiące dwudziesty pierwszy, więc tak, to będzie najpierw ten, potem ten i na końcu ten, bo ten jest z tego roku. I nie zapełniłam go aż tak dużo, bo mam go, to nawet nie wiem, czy to jest połowa, bo jeszcze tu wyrywałam <laughs> kartki, także podejrzewam, że to nie jest połowa. No ale okej. I plan jest jeszcze taki, że będę wyrywać jakieś puste kartki i dawać tutaj jako takie, wiecie, kartki tytułowe do przedmiotów, jeżeli dam radę psychicznie aż tak się za to wziąć. I takie tu mam karteczki przyklejane, długopis i pisak, żeby sobie to tak, wiecie, zaznaczyć. No i lecę z koksem. Dobra, generalnie tego nie widać, ale ja tu sobie robię takie kubki osobne, żeby sortować to po prostu przedmiotami i chronologicznie, czyli po prostu sobie odwracam i na tył dokładam kolejne, czyli będzie od najstarszych do najnowszych. Idzie całkiem dobrze, nie jest tak źle, jak myślałam, także lecę dalej. Dobra, pierwszy zeszyt za mną. Cieszę się, że tak szybko idzie. Biorę kolejny, czyli ten czerwony.
Wyjść na zewnątrz. No i tam się robi właśnie ten stand-up paddling, potem się to boją.
Opcja, którą przewiduję, to oczywiście kawa.
Okej, dwa zeszyty z drugiego roku za mną i teraz na razie ten zeszyt z trzeciego roku zostawię na potem, dlatego że tu mam dużo przedmiotów, które się już nie powtarzały w trzecim, na trzecim roku i chcę je najpierw uporządkować w segregatorze, popisać i wtedy będziemy lecieć z trzecim, żeby się nie pomieszało, bo w perspektywie czasu możecie zobaczyć, ile kubek dookoła mnie się narobiło, ale ich jest jeszcze więcej. I ja Wam to pokażę po prostu, bo to jest hit. Więc tu mamy patologię ogólną, z tego mamy dość mało. Najwięcej chyba z angielskiego, dlatego że my tu dużo zadań robiliśmy i tak dalej. Tutaj jest psychiatria, tutaj jest kardiologia, tu są jakieś takie losowe, pojedyncze rzeczy, które nie wiem do czego będą, nie wiem, czy je będę wpinać w ogóle. Tutaj są też jakieś śmieci, ortopedia i traumatologia i co to jest? Kształcenie ruchowe. Dalej mamy fizykoterapię, kinezyterapię. Tutaj jest chirurgia. A tutaj poznajdywałam jakieś stare w ogóle, jak to się nazywa, wywiady z pacjentami. Dobra. Stay hydrated i lecę z koksem. Więc w sumie tu zostało trochę wolnych kartek z tego pierwszego. I sobie porobię z tego pierwsze strony. I lecę po prostu po kolei. Dobra, notatki są. Yy, jest ich tyle, jeżeli chodzi o drugi rok. Nie jest jakaś zawrotna ilość, ale patrząc na to, że potem przestałam notować, albo nie było potrzeby, albo coś tam, to nie jest źle. Yy, I porobiłam pierwsze strony bardzo mało aesthetic. Matko, czy teraz jak jeździł motor, to teraz będzie pies szczekał, tak? Mam nadzieję, że tego nie słychać aż tak.
Yy, nie są aż tak estetyczne, natomiast moim zdaniem to ma być praktyczne, a nie aż tak estetyczne i jeżeli tutaj nie będzie kaligrafii z Pinteresta, to mimo wszystko znajdę, jeżeli coś będę potrzebować, także myślę, że jest git. Dobra, notatki mamy ogarnięte, także cool, posprzątam to i najprawdopodobniej idę zrobić obiad. I jeszcze będziemy musieli wyjść z domu, bo tutaj pani na rogu sprzedaje truskawki. Ja w tym roku jeszcze ani razu nie kupiłam truskawek i najprawdopodobniej pójdę po te truskawki, bo tak mi się chce, że szok. Truskawki kupione, oczywiście zjadłam z trzy minimum po drodze, takie nieumyte, ale who cares, to są truskawki, także wiecie, zawsze trzeba zjeść po drodze. Więc je teraz umyję i będą sobie leżeć, ale coś myślę, że długo nie poleżą, <laughs> skoro to są moje pierwsze truskawki w tym roku, które kupiłam. Swoją drogą bardzo dobre trafiłam, także może to jest znak, że ten rok będzie, jakby ten sezon, te wakacje będą truskawkowymi wakacjami, we don't know. <laughs>